Witam wszystkich, mówi Kern3lly. Dzisiaj zaczniemy od tego, że WoW obchodzi 8. urodziny już 23 listopada. Więc dosłownie za parę dni. I z tej okazji ludzie z Blizzardu postanowili zrobić specjalny nam filmik, który ma uświetnić tą okazję. I link do niego, sami sobie obejrzycie, jest teraz tu. Dobra, przejdźmy dalej do moich rzeczy z kanałem związanych. Więc tak. Przede wszystkim dysk mój działa i wszystko jest ok. I przeskanowałem go, nie ma żadnych błędnych sektorów. A mam takie doświadczenie, że kupiony dysk potrafi mieć czasem błędne sektory. I wszystko jest ok, już zdążyłem wszystko przekopiować na niego. I nawet zobaczcie sobie, to jest ten program, który pozwolił mi to przekopiować. No nie mam niestety logów skopiowania, jednakże było całkiem nieźle. Okazuje się, że muszę dograć jeszcze malutki fragmencik w Preyu i to po przekopiowaniu wyglądało dokładnie tak, jak ja chciałem, czyli było tam ciemno i nie grała muzyka. Znaczy dźwięk akurat miałem zgrany, to nie było z tym problemu. Gorzej, że ta czarna plama się ciągnęła przez 5 minut. Nie przez sekundę dwie. 5 minut. Więc to było zupełnie nieakceptowalne. Więc muszę dograć mały fragmencik. Dobra, poza tym super jest to, że seria z WoWa, którą miałem nagraną i jeszcze nie wyedytowaną, przegrała się w całości, mimo że 500 giga zajmuje. W całości bez żadnych problemów. Ten program właśnie pokazuje mniej więcej ile procent integralności. Tutaj, o, integralność, świetna czcionka z polskimi znakami. I pokazało, że 100% zero błędów. Bomba! <laughs> Spójrzcie, to jest wygląd dysku po przeskanowaniu. I trafienie tutaj to musiało być gdzieś tu, żeby trafiło. No, nie musiało być to jednym ciągiem, oczywiście. Ale musiało jakoś dobrze trafić między tymi błędnymi sektorami. Co więcej, zrobiłem gruntowny format, tak jak Paul Muad'Dib Usul, czy jakkolwiek się to czyta, mi zalecił. A tak by the way, bardzo polecam Dune, druga książka najlepsza, fabularna, jaką kiedykolwiek w życiu czytałem. Z której właśnie to jest nick. I on mi zalecił, żebym zrobił gruntowny format, ponieważ może być tak, że to tylko błędy logiczne, a nie fizyczne na dysku. Błędy logiczne, czyli tak naprawdę tylko softu, no powiedzmy software'owe. I co się okazuje? O, skanuję sobie teraz po tym formacie. Format trwał parę ładnych godzin.
I na razie jest wszystko ok. Nie ma tego, nie ma tego, nie ma tego. Wygląda nieźle. Co niepokojące, to tutaj ten smart mi pokazuje Reallocated Sector Count, że 200 sektorów zostało zamienionych, czyli z tej puli dodatkowej. Co mnie niepokoi, ponieważ tu jest w najgorszym przypadku 200, czyli więcej nie ma. I co dziwne, mimo że przekroczył threshold... W ogóle tutaj dziwne rzeczy się pokazują. Prawie wszystkie statystyki są równe worst, a nawet jak jest coś większe, to i tak jest ok. Co sprawia, że nie bardzo temu wierzę. Niemniej, mimo tego, że tu na razie wykazuje, że jest wszystko ok, zamierzam wymienić ten dysk. Bo po pierwsze, do czegoś takiego już nie mam zaufania. Nie wiadomo, kiedy mi wybuchnie. Więc ciężka sprawa. No a po drugie, będę miał przedłużoną gwarancję. O ile nie zrobię jakiegoś dziwnego triku. No dobra. I zgodnie z tym, co się ostatnio działo, ponieważ no filmy mniej więcej oprócz tego Preya dochodziły na czas. Jednakże ogólnie ostatnio byłem mocno zajęty i filmy nawet jak pojawiały się tego samego dnia, co planowałem, to jednak nie pojawiały się czasami o tej godzinie, co zawsze chciałbym, czyli o równej pierwszej. Co niektórzy z was uważają za dziwne, a myślę, że czemu nie? Więc stwierdziłem, że będę teraz nie dość, że tak jak już robię, czyli nagrywam daleko w przód, to też będę co najmniej tydzień miał już wrzuconych filmów w przód. To mi zapewni, że jak coś się takiego pojawi, to ja będę miał dużo czasu na zażegnanie takiego problemu. I nie będzie problemu żadnego z takimi dziurami, które się pojawiają. Znaczy, która się pojawiła ostatnio jedna. Dobra, to by było na tyle. Ja teraz mam sporo czasu, sporo energii, chociaż muszę zjeść śniadanie. Mimo że jest 16. I zabieram się do nagrywania. See ya!